Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep K F D kropka P L.
Siemanko, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się przedramionami, a konkretnie sposobami, jak je po prostu wzmacniać i jakie są ćwiczenia, żeby gdzieś tam tą siłę chwytu wzmocnić. Poza tym, że przedramiona mocno pracują w handstandach, yy, o których było ostatnio, no to są jeszcze inne sposoby, żeby je wzmacniać i tutaj już bardziej chodzi o siłę yy, chwytu. To, co pokażę, to są sposoby tylko z masą własnego ciała, chociaż są jeszcze sposoby z ciężarem, ale tutaj nie będziemy się nad nimi skupiać, bo mówimy o kalistenice. Pierwszym ćwiczeniem, hmm, które będzie można sobie, będziecie mogli progresować, i ja pokażę zresztą, jak się je progresuje, a które bardzo mocno wzmacnia e, siłę chwytu, jest zwis na drążku. Podchodzimy do drążka, chwytamy go nachwytem, zwisamy i teraz nie chcecie wisieć w ten sposób, z uszami między ramionami, tylko ściągamy łopatki i opuszczamy barki w dół. I w ten sposób sobie wisimy. I jak tak powisicie pół minuty, to się okaże, że to wcale nie jest takie łatwe. Więc yy, progresujemy sobie to, dopóki nie jesteście w stanie uwisieć tak z cztery razy po minucie. Wtedy jest git. I wtedy wszystkie konkursy na plaży w zwisie na drążku są wasze. Ale na tym nie koniec, no bo jak już wisicie tak cztery minuty, no to można to przecież utrudnić, tak? Kolejnym sposobem, żeby to sobie fajnie utrudnić, będzie yy, dodanie na przykład ręcznika na jedną rękę. Nie mam ręcznika, ręcznik wykorzystacie sobie w domu, natomiast ja tu mam akurat linę. Ręcznik przerzucamy, chwytamy i wisimy z jedną ręką na drążku, a drugą trzymamy się ręcznika. W sposób podobny wisimy jak przed chwilą, czyli łopatki też ściągnięte, barki opuszczone w dół. I tutaj już jest nieco trudniej ze względu na to, że ta jedna ręka, która trzyma ręcznika, czy też liny, musi zapracować dużo mocniej i tutaj angażujemy już kciuk. Nie wiem, czy widzieliście tutaj, no kciuk nie pracuje aż tak mocno. Tutaj wisimy bardziej jakby na haku z palców, natomiast tutaj już wymuszamy zaangażowanie tego kciuka, żeby on też coś tam popracował sobie, nie? Kolejną progresją, jak już tutaj raczej bez problemu będziecie sobie wisieć, to zwis na drążku na jednej ręce. Hop.
To samo. Ściągamy łopatkę i bark w dół. I staracie się jak najdłużej uwisieć w tej pozycji. Tak samo e, dobrze by było, jakbyście to opanowali no do czterech serii po minucie około. Każdy, praktycznie każdą z tych progresji. Kolejna progresja. Przerzucam swój ręcznik w ten sposób. Chwytam go, łopatki ściągnięte, barki opuszczone w dół i wiszę na ręczniku. W tym momencie już oba kciuki są zaangażowane. No i jest to o wiele trudniejsze niż zwis w ten sposób, czy nawet na jednej ręce w ten sposób. Jak już macie opanowany zwis na jednym ręczniku cienkim, to żeby to trochę utrudnić, chwytamy złożony ręcznik. On jak jest grubszy, będzie o wiele trudniej. Łopatki ściągnięte, barki opuszczone w dół i trzymamy. Zauważcie, że im grubszy, im grubsze jest to, czego chwytacie, czyli w tym wypadku lina albo ręcznik, tym ciężej jest utrzymać, bo tym mocniej musi kciuk zapracować. Idąc analogicznie, kolejną progresją będzie zwis na jednej ręce na linie, na razie na cienkiej, bo na grube jeszcze się nie utrzymam. Czyli podchodzimy do liny, chwytamy ją odpowiednio mocno, dociągamy barki, łopatkę w dół i wisimy sobie w ten sposób. Będziemy się obracać, ale to trudno. Grunt, żebyście się utrzymali w ten sposób i to jest najistotniejsze w tym wszystkim. Jeszcze jednym e, niedocenionym, wydaje mi się, sposobem na wzmocnienie chwytu jest robienie pompek na palcach. To wymusza też tutaj ścisk tych palców i zwiększa po prostu dość fajnie siłę chwytu. Także możecie sobie to popróbować. Yy, musicie tylko pamiętać, żeby nie robić tego w ten sposób, jakoś nie ustawiać ręki, tylko kciuk powinien po przekątnej być do, do tych czterech palców. I w ten sposób robimy pompki. Nie musicie od razu robić pompek z ziemi, bo to na, na, na pewno będzie na początku bardzo mocno boleć. Możecie zacząć od progresji przy ścianie nawet. Dodawać na przykład na koniec treningu. Albo od pompek w podporze rękami na czymś, czyli na podwyższeniu. Być może zapomniałem o jakiejś progresji, ale one są dość, jak widzicie, intuicyjne, także możecie kombinować na swój sposób. Może macie jakieś lepsze sposoby. Piszcie o nich w komentarzach. Z mojej strony to było na tyle. Dzięki za uwagę i siła.